Cześć, witajcie, z tej strony Hubert. To ja, dokładnie to ja, to ja. Dzisiaj sobie będziemy grać się w Forza Street. Dokładnie tak. Oczywiście subskrybujcie ten kanał, no i lajkujcie ten film. Tam pod spodem, tam, tam, tam. O kurde, to mi tak spada to dzisiaj. Ale fajna muzyka w ogóle z tej Forzy. Może wyciszę tą muzykę. Ciszę ją, bo to troszeczkę by było niefajne, gdyby zbanował film <laughs> przez jakąś muzykę z Forzy. Bo naprawdę. Okej, już mi coś wyskoczyło, moi drodzy. Możemy sobie. Pewnie nie chcę nie wiem, takiego harta. Harta. Nie, race. Dawaj, rejsujemy się. Dawaj i kolejnego eventa jedziemy dzisiaj. Dzisiaj robimy kolejnego eventa. Dobra, zabiorę sobie te moje najlepsze auta, te dwójeczki same. Start event, bo jak żeby inaczej. Attention Miami scattered around the city, you will find seats to racing known as chips. My contribution to our street racing economy. Aha. Super chipsy! Super chipsy! Super chipsy! Super chipsy, moi drodzy, po prostu super chips! Wy to widzicie? Super cars. No, to są super auta. To są super auta, typie. If you want to face me in our first exhibition round, I would suggest you start collecting. Okej, co? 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 Po prostu.
Say what?
Say what? Don't show again, collect. Tak jest, kolektujemy to. Collect. Z kim by się tu pościgać? To przecież trudne, bo ty masz tutaj expa. A nie, bo to są pieniądze. Są pieniądze.
Idę na pieniądze. Nie mogę tu pójść. Jo. Ja nie chcę hajsu. Ja chcę to. Syry. Reputation are everything, but they're often misleading. I had to come see for myself. I'm Jamila Rai, your friendly neighborhood sports car patron. Serio? Serio? Don't worry, this won't hurt anything but your ego. Chyba twoje. To chyba twoje ego. To chyba twoje ego będzie. A czemu by nie? Nie no, żeby było porówno. Będzie, tak jest najciekawiej. Przecież nie chcemy, żeby to było lepsza nasza szala, tak? Nie chcemy też, żeby to było tak, no bo to wtedy nie prawie, że nie mamy szans, tak? Ale no, tutaj myślę, że będzie najlepszy ten, bo tutaj i to, i to, no naprawdę bardzo fajnie. Sports Modern. Sports Modern. Save up to full right of. No kurde. O, pięknie, pięknie. Dobra, moi drodzy, nie wtrącamy się. Zobacz. O, pierwszy zakręt. Drugi zakręt. Hopa. A nie, i gaz. Gaz. Do Pantera. Tak? Nie, przepraszam. Turu, turu, turu. Hej. Do zrobienia. Teraz nitro. Dobra. Jak to jest? To odpierpapirowali. Meta, meta, meta. Nie! Bo ja myślę... Nie, bo ja tak puściłem, tak, żeby to było takie... To tak sobie puściłem. Nie! Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem, moi drodzy? Nie, nie, nie. Nie. Jedziemy, jedziemy.
Mogli tego zobaczyć, nie. Dobra, świetnie. Świetnie. Cyk, cyk. Dobra, dobra, dobra. Dobrze, wyprzedzaj. Wyprzedzaj. No, dobrze na zakręcie. Dobrze. Na zakręcie. Dawaj BMK. Dawaj BMK. Tu, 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 tu. Na zakrętach, kiedy się daje nitro, to jest taki boost chyba daje. Ale nie jestem pewien. Ale na prostej takiej długiej. To daje boost po prostu. Dobra. Przy samej mecie trzeba tak przegrać. To jest taktyka, nie? Ale co ja w tamtym wyścigu zrobiłem? Ale co tak staw? Zobaczmy, czy to jest napisane w ogóle good corner, good corner, ok corner. Tak słabo dosyć. To nie. O kurde! Nie dali! Get a proper sports car and I'll see you again in part 3. Okej, może być. Nie ma sprawy, typie, kurczę. No sobie tak, coś dobrze. Jak się chcesz bawić, nie ma problemu. Jestem incognito. Okej, super tygryska. Siema, Głys 10923. You're still around, huh? Feel like you're getting the hang of all this? Co? Try defeating everyone on these maps by replaying events. What? Pull it off and there are some inside domination rewards waiting for you. Jej, dobra. Co on powiedział, nie mam pojęcia. Street Modern? Sports Modern. To jest tylko modern. Na ile to ma? 408? To tym Kamarusem go prześcignę, dawaj. Dawaj. Nie chcę tak, tylko chcę tak. Żeby było wyrównanie, tak? Właściwie kiedy on ma słabsze auto. Ale ja tak na wszelki wypadek. Tym. Nie, dobra, jedziemy w ten sposób, dawać. Jedziemy z tym. Zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy, zobaczymy.
Będzie się działo. Kurde, od razu. Jadę. Dawaj, wyprzedzaj. Dobrze! Przechylamy sobie na jego stronę, a ja tutaj już się pięknie. No, kurde. Ej! Ale powiem wam, jest trudniej. Bo patrzcie, on już mi tutaj tak, no, nie że mądrze. Dobra, przejdziemy do. O kurde. Serio? Ej, to jest serio trudniej. Niż tam. Dobra, tutaj bliżej. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Muszę na prostych brać. To. Szlak. Nie. Szlak. A. Nie, dobra. Spróbuję tym silniejszym go prześcignąć. Tym szybszym go zrobić. Spróbuję. Tym, bo tutaj mam. Na pewno tutaj będzie tak łatwiej odrobinkę, ale no też trudno będzie, tak. Spróbujemy go prześcignąć. Ale dobrze! Patrzcie, jak BMW od razu. Będzie to kurde takim systemem. Dobra, na prostych dajemy go. Dobra, na proste. Teraz do prosta. Go, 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 go! Dawaj szybciej, szybciej. No. Cyk, cyk, cyk. Dobra, to dupy mi wielki. To gdyby tak się dało po prostu. To tak zarobiście. Pyk, pyk. Od razu będzie. Kurde, dawaj, dawaj. O nie, on tutaj tak przyspiesza. To jest najgorsza taktyka. Dawaj, dawaj. Kurde! Ach. Ajajaj. A po prostu ja tu.
A few moments later.
No kurde, ja to tyle chyba będę robić, nie? Znaczy, to ja już tyle to robię. Aha. Look to the you here, look. See. O, Mogę jechać. Dobra, teraz będę mieć tak. Lubię tamto autko w ogóle, tak bardzo fajne. Bardzo fajnie się jeździ. No tutaj też szanse to jest. Dobra, od razu gaz. Gazu, gazu, gazu. Gazu, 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 gazu. Gazu. Ja lubię.
Say what?
A tymczasem kolejny zakręt. No źle wzięty. Mogę gaz. Kurde. Nie, jak to ma? Jest w końcu wygrana, moi drodzy. Wygrana, wygrana. Ja już chyba tutaj tego więcej nie zrobię. Ale już chyba tutaj tego więcej nie zrobię, tak? Ja dzisiaj już chyba tego więcej, moi drodzy, nie zrobię. No jak widzicie. No, tylko Omar mi został, no ale to już w następnym, kolejnym odcinku. Zapraszam was na kolejne odcinki. Na kolejne odcinki was zapraszam, a jak żeby inaczej, no. Zapraszam was na kolejne odcinki. To będzie koniec. To będzie koniec tego odcinka. To będzie koniec, moi drodzy. A ja się z wami gorąco żegnam, bo jak żeby inaczej. I żegna się z wami rozwalony mózg. No bo jak żeby inaczej. On się z wami żegna, ja się z wami żegnam. No i cześć.